Jest. Jest. Siemano, witam wszystkich w pierwszym odcinku na pewno tego sezonu w nowym roku. <laughs> Także w połowie lutego życzę wam wszystkiego dobrego. Eee, cóż, pierwszy odcinek na kanał. Eee, miałem wcześniej latać na pstrągi trochę, ale miałem sesję na studiach. Eee, trochę mi to czasu wchłonęło. Eee, no i niestety dopiero teraz zacząłem latać. No i dzisiaj e, jestem na takim, patrzcie, na takim zarośniętym strumyczku. Generalnie strumyczek jest bez nazwy, jestem tutaj pierwszy raz. E, finalnie miałem być dzisiaj na większej rzece, ale przy-, po-, podszedłem na chwilę na taki właśnie dopływ, który w ogóle nie ma nazwy i chyba na tym się dzisiaj skończy. Póki co mam trzy ryby, e, ale naprawdę jest tutaj potencjał, także póki co zostaję tutaj. No i to wszystko. Miłego oglądania. A i z góry przepraszam za jakieś tam warunki atmosferyczne. E, no zresztą chyba widać po mnie, że, że nie było, że nie było najłatwiej. E, pewnie jakiś tam deszczyk albo wiaterek zawieje czasami do tej kamery. Musicie mi wybaczyć po prostu. O, był, był, był malutki. Nie wiem, czy to był okoń, czy pstrąg. I słuchajcie, pierwsze branie w tym roku chyba. Maluszek wyskoczył. Ale w sumie to chyba gdybym go nie zobaczył, to bym nie pomyślał nawet, że to branie. O, wyszedł. Był. Nie jakiś wielki, ale wyszedł. Kolejne wyjście, słuchajcie, na tym dopływie. Widziałem go tutaj na pi-, piaseczku. Muszę sobie w końcu kupić okulary polaryzacyjne, bo wtedy na pewno zobaczę pewnie więcej takich rybek. Aj. Nie trafił dobrze, słuchajcie. Jest. O, zerwał się, ale jest, słuchajcie. <laughs> Taki no, na pół gwizdka. Pierwszy w tym roku. No wow, piękny. Pierwszy pstrążo w tym roku. No, taki trzydziestaczek. Dobra. Leć maleńki. No, a podbierałem go tak. Jestem właśnie na kolanach w bagnie.
Okej. O kurde. Dobra, jeszcze się wydupcyłem. No to jednak się tutaj trochę jeszcze zapuszczę w głąb tego dopływu, zobaczymy. Generalnie ten dopływ ma jeszcze jeden dopływ swój. I wiem, że takie najmniejsze właśnie rzeczki często też mają fajny potencjał. Tylko że ona jest trochę daleko, nie wiem, czy ja chcę to dzisiaj ogarniać, a jeszcze muszę wrócić na główną wodę, bo właściwie ten dopływ to miał być taki dodatek tylko. To jest konsekwencja, panie i panowie. Trzeba biegać, żeby poznać nową miejscówkę, żeby jeszcze zdążyć na tą główną. Lecimy na dopływ jeszcze jeden. Państwa, dotarłem na rozstaj dróg. Niby ta po prawo to jest ta stara, a ta po lewo to jest dopływ. A tutaj właśnie spłoszyłem parę pstrążków. Może się zdarzą jakieś dołki. Jak nie, to pójdę jeszcze kawałek tą. O, ma malutek sobie wyszedł już, ale my tutaj szukamy zapomnianej rzeki z kabanosami, kolego, a nie z takimi jak ty. No jest rzeczułka, ale bardzo, bardzo płytka. Wątpię, żeby to był mój sen o zapomnianym strumyku z kabanami. A ta, na której przed chwilą wszedłem, jak tutaj wygląda? Uuu. Ciemno. Ta już wygląda ciekawie. No fajnie tu głęboko. Ciemno. Jest. Ale walczak. Jest. No, strumyczek tutaj mnie zaskakuje. No zobaczcie. Pięknie ubarwiony, no nie za duży. Ale piękna rybka, no druga dzisiaj. No bardzo się cieszę. Tutaj ten strumyczek naprawdę. No, może, może. Dobra, wypuszczamy kolegę. Trzymaj się. Naprawdę marzy mi się strumyczek z kabanosami. Marzy mi się strasznie. I właśnie chodzę po takich, po takich jak teraz. Biegam, zwiedzam, jeżdżę grube kilometry.
Kurde, gdzie ja tu się szlajam? <laughs> No przed chwilą miałem tutaj branie, co prawda niedużego, ale miałem wyłączoną kamerę, bo miałem sześć procent na poprzedniej baterii. Mówię, dobra, jak jakiś będzie, to po prostu włączę kamerę. Ale właśnie na, na brania to niestety się nie da tego ubezpieczyć. Także po prostu <laughs> zmieniłem baterię teraz już po fakcie oczywiście. No i idziemy. Tutaj rzeczka zaczęła mieć z powrotem jakiś trochę głębszy charakter, co mi się bardzo podoba. No i tutaj kolega po długim czasie pierwszy mi się pokazał. Jest. Kurde, jak ja cię mam tu podebrać, kolego. Trzęsawiska takie, że szok. Okej, jesteś. No kolejny maluszek. Ale coś tu się dzieje. Dobra. Od razu kolega do wody. Tak cię tu trochę wrzucę. BIOS. Dobra, zdjąłem rękawiczki, już mi nie jest zimno. Także teraz będzie master w rzucaniu. Ech, to naprawdę mnie intryguje tutaj ten strumyczek. Wbiję tutaj w ciepłe miesiące. I naprawdę, kurczę, jestem... Jestem ciekaw, czy tutaj jakichś kabanosków nie połowię, bo... Oj! O! Kurde. Kocham... O, patrzcie. Wow, o, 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 o. Patrzcie, co tu można... Jak tu się można wpierdzielić. Masakra. No dobra. Co mnie tutaj naj, najbardziej chyba fascynuje, to jest to, że ten strumyk nawet nie ma nazwy. Był. Był, słuchajcie, kolejny. Uff. Cały czas jak coś gadam, to akurat mi bierze. Tutaj kolega nie powtórzył, ale kończąc wątek, no mówię, najbardziej satysfakcjonuje mnie to, że to jest ciurek bez nazwy, czyli taka, kurczę, woda niezbadana, nie? Bardzo mnie to, bardzo mnie to cieszy. No i ja już taki jeden strumyk mam właściwie bez nazwy. No i tam też, kurczę, super wyniczki miałem, to możecie sobie, kto nie widział, z majowego, z majowych pstrągów obejrzeć. Ze strumyczka. To chyba było w maju, coś tak mi się kojarzy.
Mm, no cóż, to chyba trzeba będzie urwać, wiecie, bo ja tutaj nie wchodzę, bo jest naprawdę ta rzeczka dość mulista. O. Urwało się, to się urwało. Nie będę tutaj świrował pawiana, naprawdę, bo jestem, <laughs> jestem w takim miejscu, że się boję spojrzeć na mapę. Także nie będę dziesięciu złotych tutaj ryzykował. A naprawdę, naprawdę mulisto tutaj dość jest. Nie ma co, wiążę drugą i zaraz lecimy dalej. No jest. Ale jak ja ciebie, chłopaku. O, poszedł. <laughs> No cóż, no chciałem go chwilę podtrzymać. E, tak, żeby sobie tutaj jakoś normalnie, powolutku wejść. No ale kolega nie chciał poczekać. <laughs> No jeśli chodzi o główną wodę, to straciliście na ten odcinek oczywiście taki krajobraz. No, ale spokojnie, będziemy tutaj wracać na pewno bardzo często. Także do następnego.